Cześć, witajcie. Być może po tym napisie większość z Was już wie, co chcę Wam pokazać. Otóż mamy tutaj rozebraną lampę od, tak jak napis wskazuje, BMW. Od popularnej piątki model E60. Jest to akurat, mamy tutaj do czynienia z lampą skrętną Dynamic, czyli oprócz tego, że soczewka reguluje nam się w poziomie góra-dół, to jeszcze skręca na lewo i prawo. I te dynamik to właśnie to jest to doświetlenie zakrętów, że soczewka podąża za kołami w lewo lub w prawo. Za to odpowiada moduł skrętu, a tutaj mamy pod samą soczewką silniczek i ślimak, który po prostu przesuwa soczewkę a to w lewą, a to w prawą stronę. No ale dlaczego te lampy trafiają do nas do warsztatu? Co się z nimi dzieje? Pomijając fakt, że wiele osób próbuje upiększyć te samochody czy lampy, sprawić, żeby były bardziej nowoczesne, montują ringi LEDowe, które mocno biało świecą, czy montują projektory biledowe, czyli zamiast tej soczewki xenon są te projektory wymieniane na projektory LEDowe, gdzie już nie ma żarówki, przetwornicy, zmieniamy kolorystykę wnętrz i tak dalej, ale to są wszystko takie dodatki. Podstawową przyczyną to jest to, że te lampy słabo oświetlają drogę i szczególnie teraz jest to widoczne, kiedy te dni są takie krótkie, gdzie bardzo często wychodzimy z domu, jest już ciemno, gdzie wracamy, jest już ciemno i jazda po zmroku autem z takimi lampami jest naprawdę uciążliwa. Skąd to się bierze? Za tym szkłem soczewki, tak jak tutaj, które w tej chwili jest ładne, często jest okopcone, ale nawet jeżeli lampa jest ładna, nie widzimy prawdziwej przyczyny uszkodzenia, bo ono się ukrywa tutaj wewnątrz. Jeżeli to rozbierzemy, ukazuje nam się taki kielich, takie lustro, gdzie To jest świeżo wyjęte z tego auta. Tutaj to zniszczenie nie jest duże, ale już jakość światła i tak, i tak jest fatalna, a często zdarzają mi się takie lustra, gdzie tutaj to jest całkowicie czarne. Wyobraźcie sobie, że tutaj, gdzie wkładam palec, przychodzi żarówka i pod wpływem temperatury tej żarówki, gdzie ciepło idzie do góry, prawda? Te ciepło, ta temperatura wypala nam tutaj tą powłokę aluminium, która tworzy lustro soczewki. No niestety lampa z wypaloną soczewką nie oślepia nikogo, mało tego, nie oświetla nam drogi po prostu w sposób właściwy. Co z tym można zrobić? Można oczywiście taką soczewkę zregenerować. Problem jest na tyle popularny, że mamy już u nas we warsztacie przygotowane takie zregenerowane lustra, także ten czas naprawy lampy skrócony jest do minimum i polega to na tym, że lampa zostaje rozebrana, dokładnie oczyszczona. Tutaj mamy jeszcze problem z instalacją, która jest skruszała i tak naprawdę wszystkie przewody trzeba wkładać w termokurcze, bo się w rękach rozlatują. Czasami, jeżeli mamy, no to udaje się wymienić taką instalację na całkowicie nową. W tym przypadku musimy naprawiać te wszystkie przewody. Wyciągamy uszkodzone lustro i montujemy od razu lustro, które jest zregenerowane, które już zostało poddane procesowi metalizacji próżniowej i w komorze próżniowej została napylona nowa powłoka aluminium. Dzięki temu ta powłoka lustrzana jest jak nowa. Znaczy jest jak nowa, jest nowa. Jest dokładnie taka jak w nowych lampach. Po złożeniu ręka sobie daje uciąć, że lampa po takiej regeneracji świeci dosłownie jak nowa, zakupiona w serwisie.